Tą lekcję traktuję jako taką bonusową, dodatkową i kieruję ją raczej dla osób, które już coś o reakcjach redoks wiedzą i właśnie chcę im pokazać, że w szkole niestety ta metoda, która jest pokazywana w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków, jest po prostu obiektywnie gorsza, bo nie chcę być nauczycielem, który kieruje się główną zasadą nauki, czyli jest sposób mój albo chuj, ale niestety w szkołach czasem tak się dzieje. Jeżeli to jest dopiero twoja pierwsza styczność z reakcjami redoks, to śmiało możesz sobie przelecieć dalej i wrócić na przykład później. Zacznijmy zatem od takiej reakcji połówkowej, którą trzeba by zbilansować, czyli trzeba dodać jakąś tam wodę, jakąś środowisko, jakieś elektrony. I teraz zastanów się, co byłoby dla ciebie takim pierwszym krokiem, aby to zrobić. Jeżeli odpowiedź brzmi, muszę przypisać stopnie utlenienia i dodać elektrony, to to jest właśnie ta metoda po prostu obiektywnie gorsza i postaram Ci się to zargumentować. Oczywiście, tak jak wspominałem na początku, to nie jest tak, że moja metoda jest najlepsza. Może ona Ci nie przypasuje i potrafisz już jakoś inaczej to bilansować. Jeżeli Ci to odpowiada i najważniejsze, jeżeli Ci to wychodzi, to rób tak, jak Tobie jest wygodniej, bo to jest naczelna zasada całej tej naszej nauki. Więc jeżeli chodzi o ten chrom, to wszystko by poszło, ale zobaczmy na takie inne przykłady reakcji. Tutaj spróbuj przepisać stopień utlenienia dla żelaza, albo na przykład w tej reakcji połówkowej dla uranu w tym związku po lewej stronie. I tutaj dla żelaza wyszłoby to jakieś osiem trzecich. I teraz dlatego pytanie brzmi, skoro jest taki stopień utlenienia, no to ile mamy dodać elektronów? Mamy dodać jakieś ułamkowe elektrony? O co tu w ogóle chodzi? Na pewno byłby problem, tak? W uranie jest jeszcze gorzej, bo to jest pięć i jedna trzecia, no to też nie bardzo wiadomo, co mamy z tym zrobić. Oczywiście są metody, żeby to obejść, ale jak miałem naprawdę setki zawodników już na korepetycjach, to raz w życiu mi się zdarzyło, że ktoś potrafił odeprzeć te argumenty, no i super, tak? E, bo tak jak mówię, to nie jest tak, że ta metoda po prostu nie działa, tylko ma kilka rzeczy, które można po prostu e, utrudnić. To są właśnie te ułamkowe elektrony. I teraz jest argument numer dwa, który jest w sumie najważniejszy i jest najbardziej przerażający. Weźmy sobie taki związek, który się nazywa tiosiarczan sodu. Pewnie nigdy go nie widziałeś, natomiast uwierz mi, jest to bardzo znany związek. I jakbyśmy zaczęli to właśnie spróbować ogarniać te stopnie utlenienia, tak jak się nauczyliśmy do tej pory, no to byśmy wzięli sobie dwa sody na jednym plusiku, trzy tleny na dwóch minusach, no i wtedy zostają dwie siarki, łącznie cztery plusiki, czyli powinna być siarka na dwóch plusikach, czyli stopień utlenienia równy dwa. A okazuje się, że odpowiedź brzmi, że jedna siarka jest na plus szóstym, a druga na minus drugim, co i tak jest yy, takie wątpliwe, ale to nie ma teraz znaczenia. Dlaczego tak jest? Jeżeli pokażemy sobie wzór elektronowy tego związku, to jest akurat taki zapis, powiedzmy, z książek troszkę bardziej specjalistycznych, bo nie ma tu wiązań koordynacyjnych, tylko są zwykłe wiązania podwójne, nie przejmuj się tym. Natomiast co trzeba zauważyć, że te dwie siarki, niebieska i czerwona, są kompletnie inne. Tak, one mają zupełnie inne połączenia atomów, więc logiczne, że one będą mieć też różne stopnie utlenienia. No i teraz zrób sobie szybki rachunek sumienia. Czy nauczysz się wszystkich możliwych związków nieorganicznych na świecie, żeby właśnie nie paść ofiarą takiej pułapki? No raczej nie. I to jest argument, który jest najważniejszy i który przeraża najbardziej, że po prostu możemy nie znać związku, może nam się wydawać, że my dobrze przypiszemy ten stopień utlenienia, bo ten związek nie wyglądał na trudny, a mimo to zrobiliśmy to kompletnie źle. I to trzeba niestety na to uważać. I trzeci argument, który tak naprawdę przydaje się raczej dla olimpijczyków, natomiast to też tak ci powiem dla ciekawostki, jako że cały ta, cała ta lekcja jest ciekawostkowa, to generalnie chodzi o całą chemię organiczną. Gdyby ktoś mi kazał przypisać stopień utlenienia węgla i byłbym jeszcze w liceum, gdzie uczyłem się tylko do olimpiady, to absolutnie bym tego nie potrafił zrobić, ponieważ nikt nie używa stopni utlenienia w chemii organicznej. Jest to absolutnie nieprzydatna sprawa. Jakikolwiek podręcznik nie otworzycie bardziej zaawansowany, nie ma tam żadnych zadań w zbiorach. Przypisz stopień utlenienia. To jest po prostu nieużywane. Tam się nawet zmienia definicję utleniania i redukcji, tak? Nie mówi się o przyjmowaniu, dodawaniu elektronów, nie mówi się o zwiększeniu, zmniejszeniu stopnia utlenienia, tylko mówi się o czymś zupełnie innym. I dlaczego tak jest? Dlatego, że musimy sobie przypomnieć, że stopnie utlenienia przecież nie istniały. Więc jak będziemy mieć związki organiczne, to no, każdy węgiel ma oczywiście inne połączenie, więc musielibyśmy użyć jakiegoś kolejnego zestawu wymyślonych reguł, co robić właśnie jak jest, nie wiem, takie połączenia, tu połączenia z jakimś tlenem czy z jakimiś innymi pierwiastkami i okazuje się być to po prostu bardzo niewygodne. Ale ten argument dla Was jest mniej istotny, ponieważ na maturze pojawiają się pytania przypisz stopień utlenienia. Co przy okazji pokazuje, jak bardzo oderwana od rzeczywistości jest właśnie ta maturalna chemia, tak? Skoro nikt tego nie używa na wyższym poziomie, zastępuje się to innymi definicjami, to oni was tym karmią właśnie, żebyście jak za karę potrafili to zrobić, mimo że wam się to by później tak nie przydało. No i tak to wygląda. My zrobimy to właśnie bez użycia stopni utlenienia, no bo jak widzisz, kilka pułapek tutaj można po drodze wpaść.